Hello, hello! Wracamy po bardzo długiej przerwie.
Bo trzeba było się przygotować odpowiednio.
<laughs> No i już jesteśmy yy, dwa tygodnie po mojej drugiej chemii. E, tydzień miałam taki, tak wiecie, góra-dół, góra-dół, trochę się źle czułam, trochę się lepiej czułam, ale generalnie miałam taki spokojny bardzo tydzień. Siedziałam w domu, odpoczywałam. E, dużo lepiej zniosłam tą drugą chemię niż, niż za pierwszym razem.
Dzięki, dzięki czemu mogłaś wyjść do ludzi.
E, tak, tak, ale wiesz co, nie, no po prostu chodzi o to, że przez pierwszy tydzień, nie, siedziałam w domu, bo, bo to nie jest tak, że rzeczywiście, że nic nie odczułam, bo rzeczywiście odczuwałam, dalej czuję, że byłam osłabiona, miałam, miałam takie odruchy wymiotne, no słaby apetyt miałam, trochę.
No tak.
Generalnie to jest śmieszne, bo ja mówię na przykład, że dobrze się czułam, zjadłam jedną kanapkę w ciągu <laughs> całego dnia i to już jest dla mnie, to było taki sukces i to trzeci dzień po tym, po, po, po chemii, bo jak pierwszy raz brałam chemię, to siedziałam i po prostu zdychałam dosłownie i w ciągu jednego dnia byłam w stanie zjeść tylko pół miski rosołu i to już było dla mnie takie, dobra, już wystarczy na dzisiaj.
Sukces.
A dzisiaj, a teraz właśnie po, po trzeci dzień chemii ja zjadłam całą kanapkę, wiadomo, z przerwami, ale zjadłam. Więc, yy, więc no cieszyłam się, ale minął tydzień i słuchajcie, ja po prostu odżyłam, ja odżyłam, wyszłam do ludzi, e, mieliśmy e, przeróżne spotkanie ze znajomymi, e, wczoraj mieliśmy właśnie e, chrzciny naszego cudownego Gucia tutaj, e, e, syn e, brata Michała.
Chrzciny. Gucio to ten, to jest mojego brata.
I ja naprawdę bardzo długo się na to, na to zbierałam, bo no Guć, kreacja, nie, nawet nie o to chodzi, chodzi o to, że Kub, wiesz, no Gucio już jest, no już jest duży, nie?
Kreacje.
Już ile ma? Ponad pół roku.
No dziewięć miesięcy będzie miał.
Dziewięć miesięcy, no to właśnie. I Nela z Kubą mówili już od dawna, że, że chrzciny, chrzciny, a ja tak po prostu liczyłam na to, że te chrzciny się odbędą albo w ogóle zanim zaczęłam mieć tą chemię, albo gdzieś tam pomiędzy, gdy ja będę się jeszcze dobrze czuła i tak dalej. Więc idealnie wyszło, ja się cudownie czułam, było dużo ludzi, trochę się obawiałam po, po, po tej infekcji, którą miałam po pierwszej chemii, zresztą pamiętacie, mówiłam, opowiadałam wam. Miałam obawy, ale co, cudownie się czuję. Jeszcze wczoraj po chrzciny, po chrzcinach poszliśmy do naszego znajomego, graliśmy w planszówki, no Że piją.
Wygrałem, no trudno.
Mamy jeszcze kolejny tydzień do szalenia. I no i mam, tam będę się widziała z koleżanką, idę do muzeum.
Moja mama urodziny.
Twoja mama ma urodziny, no w międzyczasie moi rodzice mieli chrzciny. Boże, chrzciny, co ja gadam? Yy, ten, chrze... Boże. Rocznicę. Za szybko.
Ty, nie nagrywa się. <laughs> Żartuję.
Za szybko gadam, przestań. Yy, I co? No i właśnie się szykujemy. Jest godzina siedemnasta czterdzieści siedem i będziemy dzisiaj... Yy, zorganizowaliśmy dla naszych yy, rodzeństw, tak, to znaczy tak początkowo plan był taki, że same rodzeństwa, ale potem tak jakoś tak wyszło, że i też znajomi będziemy robić baklawę i, i tyle, no.
Rodzeństwa znajomych.
Pokażemy potem, jak y, będziemy y, robić baklawę.
I teraz będziemy wystawiać stół.
Mamy o tyle fajnie, że mamy jeden stół w kuchni, jeden stół jakby w jadalni, więc y, jak y, organizujemy różnego rodzaju y, spotkanie, że gotujemy coś i robimy albo pieczemy, to jest bardzo, bardzo to wygodne, bo rozkładamy ten stół i po prostu każdy ma swoje własne stanowisko i sobie robi, więc jest super. Jeszcze?
O!
Brawo.
Poszło. Rzeczy.
Tu mamy stół, który się rozkłada, proszę bardzo. I tutaj zaraz będziemy robić pyszne baklawy. E, czekamy na gości, zaraz będą. E, I ja mam odbierać.
Ostatni. Mam pomysł.
Co?
Papier do pieczenia użyjemy. I raz ścielimy tak, żeby nic nie, wy... żeby nie było czyszczenia, tylko zdejmujemy papier i będzie już wszystko czyste.
Okej.
To tak robimy. Zdejmujemy po prostu.
Nie, nie, pokotek, nie.
Chcesz robić na obrusie, żeby był w maśle i we wszystkim?
Tak. Tak, tak.
Nie dobierzesz tego, nie dobierzesz go.
Ten obrus nikt dobiorę.
Ale będzie wstyd go położyć. Ten y, obrus będzie do wyrzucenia potem po prostu. Kto jest ze mną? <laughs> Kandżu, chodź, chodź, przyszli do ciebie. O, tylko nie zabij się.
Dzień dobry.
Hej!
O, dla mnie?
Dla ciebie jak najbardziej.
O, Janek. O. <laughs> Jezu. Jak tam?
Dobrze.
Dobra. O, nie wiem, bo ja chciałam... Y, mam dwie lewe ręce na razie. To jest mój brat. I tu jest mój drugi brat.
Podobni.
Pokaż się, Adam.
Ale ja już się uśmiechałem do kamery.
Hej!
No.
Ale wtedy prawie umarła.
Wtedy prawie umarliśmy wszyscy.
Hejo!
Pokażemy resztę ekipy dzisiejszego wieczoru.
Ale...
Dzień dobry.
Oj.
Hello. Hello. Machamy, machamy. Misiek dzielnie walczy sam. On jest bardzo samodzielny.
Jak dokładnie jak Nabijamy, jakby mój brat to nazywa jak nabijanie kebaba. Że jakby po prostu macie to docisnąć tak, żeby to było...
A, no jak z kiełbasą.
O, z kiełbasą, dobre porównanie.
Nie rozbawiło.
Okej. Dobra, to...
Tylko.
Dziękuję.
Kreska, wyglądają jak włosy.
Robi. E, I jak mamy już te zmielone orzechy i mamy masełko, to rozkładamy właśnie w ten sposób filo, pierwszą warstwę, potem nakładamy drugą i zabijamy za pomocą pałeczek, wsadzamy w środek. To wszystko będzie pokazywane na kamerze zaraz.
Piękny tyłek.
Po boczkach jeszcze daj tutaj.
Pasiama.
Siama.
No to w sumie nie ma
O i na środku troszkę i myślę, że będzie git powoli. Obsypujemy całość orzeszkami, też z rozsądkiem, żeby starczyło wam składników na resztę baklawy.
A mi?
Mogę jeszcze czymś obsypać?
Możesz.
Nie, już nie.
Obsypuj.
I w tym momencie y, przechodzimy do trybu zawijania, tak żeby to było właśnie jednomiernie, bo też lubi się z jednej strony nie docisnąć albo coś.
Zabijam.
A ten patyczek będzie można potem...
Tak jest.
No.
Pomyśl.
Każdy tak jak zrobi, tyle zrobi.
O.
Hello, dzień dobry, dzień dobry. Witam kochani. Dzisiaj mamy trzydziestego stycznia, poniedziałek i my się zbieramy już do szpitala. I mamy już dzisiaj trzecią dawkę mojej chemii. I powiem wam, że cieszę się, cieszę się, że idę, bo miałam naprawdę cudowne dwa tygodnie. Wczoraj mieliśmy jeszcze w piątek rocznicę naszego związku z Miśkiem, już trzeci rok. I akurat w piątek szliśmy na urodziny naszego kumpla i było naprawdę fajnie, bo spędziliśmy tam <laughs> prawie bite dwa, dwie doby. Padłam, no tak padłam koło <laughs> szóstej nad ranem, więc długo wytrzymałam. E, już pod koniec zostałam tylko ja, Michał, e, nasz kumpel Wiktor, który miał urodziny i jego przyjaciółka. No i w sobotę jeszcze wróciliśmy szybko do domu, przebraliśmy się koło chyba czternastej. E, zjedliśmy razem oczywiście wspólne śniadanie. Mm, wróciliśmy do domu, przebraliśmy się, bo jeszcze na siedemnastą trzydzieści umówieni byliśmy też z Wiktorem, z jego przyjaciółką i z bratem Michała, bo on nie mógł być z nami. A w niedzielę wczoraj poszliśmy na koncert yy, kolęd prawosławne, yy, który się odbywał na Zamku Królewskim. I było super, bo to jest taka już tradycja, co roku tam się odbywają. Naprawdę przeróżne chóry. Ja w tym roku nie mogłam wystąpić, ale normalnie też śpiewam w chórze.
Więc y, potem wstawię y, właśnie parę filmików, jak oni pięknie tam śpiewali. Mm, ale cieszę się, że tam mogłam być. Ale się zastanawiałam, czy tam będę, bo dużo ludzi trochę i było tak duszno w ogóle. A u Wiktora jak byłam, to on poprosił wszystkich, żeby zrobili test, żeby, żeby ci, którzy się źle czują, to żeby się zbadali, wiecie, zrobili tam. Teraz są te testy takie trzy w jeden. No, także miałam super, super, super dwa tygodnie, naprawdę. I dzisiaj jest dzień, w którym trzeba znowu zawalczyć. Jestem przygotowana mentalnie do tego, bo mimo, że miałam fajny weekend i tak dalej, to gdzieś tam trochę o tym też myślałam. I co? Dzisiaj jedzie ze mną mój misiek, mnie zawiezie, moja siostra to na miejscu przyjedzie. Także jest siła, jest moc i jest, jest wszystko, jest power. Do zobaczenia. Hello my friends, ja już jestem ready prawie. Troszeczkę przez to, że miałam tyle atrakcji w ciągu tego ostatniego tygodnia, zapomniałam, że miałam w piątek przyjść na badanie krwi. Więc nie przyszłam na badanie krwi, w związku z tym muszę teraz tutaj siedzieć i czekać, bo pobrali mi krew. E, I mam już założone e, igły, tylko wyjątkowo te igły dzisiaj mam bardzo długie. Nie wiem, czy widzicie tego, ale no muszę uważać, żeby tam nie zahaczyć czy coś. Generalnie jak dostaję ten osłonowy tak w strzykawce, ono ma taki paskudny, kurde, taki posmak. Ja nie wiem, czy wszyscy to czują, czy tylko ja jestem jakaś nienormalna. I to mi zostawia taki nieposmak, taki okropny, taki niefajny coś w buzi i przez co mi się chce wymiotować. Niefajnie. I dostałam właśnie e, tabletkę. No to się nazywa Akynzeo i jest przeciwwymiotna i mi to starcza, to znaczy wystarcza, no to działa na pięć dni. Jak dotąd, yy, po pierwszej chemii tak myślałam, czy nie wezmę coś jeszcze dodatkowego, bo, bo się naprawdę źle czułam, ale nie wzięłam w końcu. Po drugiej chemii już nie musiałam, więc w sumie to mi tak w sumie starcza. Nie muszę brać tego dużo. Ja też nie jestem zwolenniczką brania dużo leków, więc uparta jestem naprawdę. Jeśli coś mnie absolutnie nie rozkłada do tego stopnia, że nie jestem w stanie wstać, To nie biorę. <laughs> Także tak. Nie wiem, czy to jest dobra metoda, ale ja tak mam. Na razie, na razie mnie nic takiego nie dręczy, więc y, te leki absolutnie mi wystarczają. Lek w sumie tak wolno leci, bo pani mówi, że jeszcze czekają na chemię, na moją chemię. Więc tak. Mam piękny widoczek. Pokażę tu. No, może z tej perspektywy nie wygląda tak jak u mnie, ale jest ładnie. Jest, jest spoko.
Masz z tyłu fajnie.
A, tak. Nieźle, nieźle. Działamy, walczymy. U, u. No i leci chemia czerwona, jak Aperol.
Rozumiem. Czyli to, co mi wysłałeś, to jest twój szablon?
Mój kochany Liquid Sunshine, po którym będę zdrowiutka.
No to ja mogę, myślę, że
Słuchajcie, chyba zostałam sama już w ogóle w tej sali. Już wszyscy poszli, już jest godzina piętnasta. E, no, na oddziale. <laughs> Wszyscy już skończyli, pojechali do domu, a ja jeszcze, kurde, nie wiem, chyba jeszcze z, z godzinkę jeszcze myślę, że tu będę. Zjadam kanapeczkę, już nie jestem nawet głodna, ale potem chyba skoczymy coś do jedzenia, co? Co byś chciała? Chińszczyzna, my kochamy azjatyckie jedzenie. Ciekawe, skąd my to mamy? Czemu my tak lubimy azjatyckie jedzenie?